Prawdopodobnie to jeden z ostatnich takich ciepłych, słonecznych, pięknych dni. Jest niedziela, jest 19 stopni, ciepły wiaterek, naprawdę nieźle. I tylko po liściach, po ich kolorach i po tym, że spadają, widać, że nieuchronnie zbliża się jesień. Spadają liście i spadają też podobno wyniki deweloperów, wyniki sprzedaży deweloperów. Jest źle, a przynajmniej takie artykuły ostatnio udało mi się przeczytać i przyjrzymy się, czy faktycznie jest tak źle, jak piszą redaktorzy w tych artykułach. A dodatkowo, ponieważ GUS, Główny Urząd Statystyczny, niedawno opublikował wyniki mieszkaniówki po 9 miesiącach, to spróbujemy też popatrzeć, jak wygląda ta ciąża deweloperów. Co się buduje, czy jest tego mniej, czy więcej, jak z pozwoleniami budowlanymi, jak z rozpoczętymi budowami. Przegląd rynku mieszkaniowego Anno Domini 2024, pierwsze 9 miesięcy, to jest to, na co dzisiaj Cię zapraszam. Zainteresowany? Chodźmy pooglądać. Zatem, tak jak mówię, dużo, dużo ostatnio artykułów w takim dość alarmistycznym tonie, że wyniki deweloperów spadają i że jest jakaś padaka na rynku. Mówi się, już nie chcę wchodzić w szczegóły, choć to mógłby być temat na inny odcinek, ale mówi się, że na przykład Atalowi spadło 50% sprzedaż nowych mieszkań, któryś tam tylko jeden czy dwóch deweloperów zaliczyło wzrosty, porównując do tego samego okresu w poprzednim roku, a cała reszta po prostu leży na łopatkach i krzyczy. No ale ty musisz być mądrym inwestorem i czytać te wszystkie artykuły, przefiltrowywując je przez swoją własną wiedzę. Jeżeli porównujemy do tego samego okresu zeszłego roku, to porównujemy do czego? Praktycznie szczytu związanego ze sprzedażą związaną z bezpiecznym kredytem 2%. Więc jeśli w zeszłym roku deweloperzy odnotowywali sukcesy, bo program działał i wtedy mówiło się tylko o tym, że wszystkim rekordowo rośnie, a teraz rynek, co prawda z jednej strony jest trochę spowolnienie, ale wraca, bo to jest główna przyczyna. Rynek wraca do normalnej sprzedaży, takiej jaką miał przed tym aberracyjnym rokiem, gdzie był bezpieczny kredyt 2%, który zaburzył te wyniki. Więc jeżeli teraz wracamy do normalności i ta sprzedaż wraca do normalności, może jest trochę słabsza, no ale wraca do takich normalnych rozmiarów, to nie można mówić o tym, że jest jakaś padaka na rynku i że deweloperom spada na łeb na szyję, bo to nie do końca jest prawda. Jest pewnego rodzaju spowolnienie, bo ludzie czekają, ludzie nie wiedzą, co będzie. 2 z 3 koalicjantów jest przeciwko temu nowemu programowi wspierającemu zakup pierwszego mieszkania, więc nie wiadomo, na czym stanie, nie wiadomo, czy się dogadają, nie wiadomo, czy ten program się odpali, oby nie, oby to nie ruszyło, no ale póki co ludzie nie wiedzą, więc z jednej strony wstrzymują się z zakupami i z drugiej strony powoli deweloperzy też wyhamowują z budowaniem podaży nieruchomości. No i tu przechodzimy płynnie do tych wyników ostatnich 9 miesięcy. Jak to wyglądało? Zacznijmy od tego, ile towaru udało się wyprodukować. 145 tysięcy. Tyle nowych mieszkań pojawiło się na rynku w tym okresie od stycznia do września i to jest, uwaga, spadek. Spadek o niecałe 10%.
Ale wiadomo, że niecałe 145 tysięcy to mieszkania przeznaczone na sprzedaż czy wynajem, bo część z nich została wyprodukowana też przez Kowalskich dla siebie. To Polacy budowali swoje nowe gniazdeczka. Natomiast z tych 145 tysięcy deweloperom udało się wrzucić do worka tych mieszkań, które pójdą na sprzedaż, niecałe 90 tysięcy. To jeśli porównamy do okresu styczeń-wrzesień 2023, to jest mniej o niecałe 7%. Czy to jest słaby wynik? Ano niekoniecznie, dlatego że jak popatrzymy na sam tylko wrzesień, to z tych 90 tysięcy, które wprowadzili deweloperzy w okresie styczeń-wrzesień, w samym tylko wrześniu wrzucili 11 tysięcy. I to jest wzrost, zarówno jeśli porównamy do sierpnia, bo w przypadku sierpień do września ten wzrost to aż 31%, o tyle więcej wypuścili deweloperzy nowych mieszkań, zakończyli pozytywnymi odbiorami nowe inwestycje i mieszkania trafiły do sprzedaży. A jeśli chodzi o porównanie do września zeszłego roku, to te 11 tysięcy to jest wzrost o 4%. Natomiast bardzo, bardzo prężnie działają te działy u deweloperów, które odpowiadają za uzyskiwanie nowych pozwoleń, no bo pozwolenie uzyskać to jest proces długi, warto go zacząć, a nuż coś z tym programem Bezpieczny Kredyt 0% ruszy i wtedy będzie można zacząć budować, budować, budować. Więc tych pozwoleń za okres styczeń-wrzesień mamy 220 tysięcy i to jest wzrost o 26%, gdyby porównać do tego samego okresu w zeszłym roku. No ale znowu pozwolenia w tym kraju uzyskują nie tylko deweloperzy, bo Kowalski też chce swój domek czy coś tam innego sobie wybudować, w czym będzie mieszkał. Więc z tych 220 tysięcy deweloperzy przyczynili się do uzyskania 154 tysięcy nowych pozwoleń na budowę. I te 154 tysiące to jest wzrost o prawie 35% rok do roku. Tutaj taka ciekawostka. Mówimy o okresie styczeń-wrzesień i dużo z tych 220 tysięcy powstało w poprzednich miesiącach. O tym, że ta machina trochę zaczyna zwalniać, czyli że albo deweloperzy już mają pełną szufladę pozwoleń i tylko się zastanawiają, czy zaczynać nowe budowy, czekając na to, co się zadzieje, może świadczyć fakt, że mimo, że w samym tylko wrześniu udało się tych pozwoleń uzyskać 16 tysięcy, to zarówno w porównaniu do sierpnia, jak i do września zeszłego roku to są spadki. Jeżeli mówimy o porównaniu do września 2023 roku, to tu spadek jest niewielki, o 1%. Także w zeszłym roku mniej więcej tyle samo udało się we wrześniu tych pozwoleń uzyskać, około 16 tysięcy. No ale jeśli patrzymy na sierpień tego roku, to z sierpnia na wrzesień tych pozwoleń wydano mniej o 10%. I to, uwaga, mogłoby świadczyć o jakimś takim lekkim spowolnieniu polegającym na tym, że albo szuflada już jest pełna, mamy dużo projektów, które możemy zacząć budować, nie potrzebujemy więcej, Albo, co byłoby gorsze, nie wiemy, co będzie z bezpiecznym kredytem 2, 0%, jakkolwiek się ten program nie będzie nazywał. Czy on ruszy, czy nie, w związku z tym nie wiemy, czy będzie komu kupować nieruchomości, a w związku z tym zwalniamy trochę z uzyskiwaniem pozwoleń, a co za tym idzie, będziemy trochę w perspektywie mniej budować. No a z tymi nowo rozpoczętymi budowami to branża też idzie bardzo grubo i tu są wzrosty. Pytanie tylko, czy te wzrosty nie zostały wygenerowane w pierwszej połowie roku, kiedy jeszcze nie było takiego dużego wahania, że może ten program nie wejdzie w życie, tylko jedziemy, bo jak wejdzie w połowie roku, takie były pierwsze założenia, czyli około czerwca tego roku, to będziemy sprzedawać, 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 a potem się wywaliło. Więc jak to wygląda? 181,5 tysiąca nowych budów. Tyle rozpoczęto w okresie od stycznia do września tego roku i to jest wzrost o 37, czyli prawie 31%, jeśli porównamy do okresu styczeń-wrzesień 2023. Ale znowu jedno zastrzeżenie. Nie budują w tym kraju tylko deweloperzy, bo buduje też Jan Kowalski z Janem Nowakiem Pospołu na swoje własne potrzeby. Więc tych deweloperskich, stricte nowych, rozpoczętych budów, które trafią na rynek, jak już się zakończą i to będą mieszkania, które będzie można kupić, to z tych 181,5 tysiąca mamy aż 117 tysięcy. I te 117 tysięcy nowych rozpoczętych budów to jest wzrost aż o 46%, jeżeli porównamy rok do roku. Tak mocno poszło to wszystko. Myślę, że w pierwszej połowie tego roku, no bo deweloperzy po prostu liczyli na to, że szybko zacznę, szybko skończę i wypuszczę to na rynek po to, żeby ludzie wzbogaceni rządowym kolejnym programem jakimś tam przyjdą kupić ode mnie mieszkanie, więc muszę mieć dużo gotowego produktu, który im najnormalniej w świecie zaoferuję. I tu może być kolejny malutki sygnalik, że być może ta rozpędzona lokomotywa delikatnie wyhamowuje. W samym tylko wrześniu 12 tysięcy nowych budów rozpoczęto. Jeżeli to porównać do września zeszłego roku, to spadek jest niewielki, bo to będzie o 3% mniej niż w adekwatnym okresie 2023. Ale jeśli porównamy to do sierpnia, to w sierpniu rozpoczęto budów o 10% więcej. Wrzesień w porównaniu do sierpnia tego roku to jest spadek o 10%. Być może to jest tak, że pod koniec roku nie rozpoczyna się budów, no bo trzeba by je kończyć w zimie albo przetrzymać przez zimę, nie można budować i to generuje koszty, ale może być też takie postrzeganie, że hola hola, nie ma co zaczynać nowych tematów, bo już trochę tego naprodukowaliśmy. Pamiętasz, drogi widzu, ile nowych mieszkań styczeń, wrzesień pojawiło się już na rynku? Jest tego trochę, prawda? No to po co zaczynać nowe, skoro wcale nie ma gwarancji, że To się sprzeda, jak nie wiadomo co jest z tym rządowym programem, a jak już zaczniemy, to są koszty. I koszty w związku z zimą mogą być może nie tyle większe, co trzeba będzie je ponosić przez dłuższy okres, no dlatego, że w pewnych okresach zimy budować się po prostu nie da. No i w związku z tym wrzesień mógł być miesiącem, kiedy budów rozpoczęto mniej niż w sierpniu, a jeszcze gorzej będzie październik, listopad, grudzień, ale o tym będzie oczywiście w kolejnych odcinkach. Gdybym miał się pokusić o jakieś wróżenie z fusów, to powiedziałbym, że na początku roku było bardzo, bardzo optymistycznie i właściciele firm deweloperskich czy zarządy firm deweloperskich mocno dokręcały śrubę tym działom, które muszą uzyskać pozwolenie, wcześniej pozyskać grunt, a potem zacząć na nim budować. Cisnęli grubo, weźcie się, sprężcie i jedziemy, jedziemy na maksa. Dlaczego? No dlatego, że wszyscy spodziewali się, że będzie powtórka z bezpiecznego kredytu 2%. W międzyczasie zaczęły się te niesnaski wśród koalicjantów. Przypomnę tylko, że zarówno Polska 2050, jak i PSL są przeciwko wprowadzeniu tego programu. Uważają, co do zasady ma sens. Uważają, że te pieniądze, te środki powinny być przeznaczone na inne formy zapewnienia ludziom mieszkania, a nie dopłaty do kredytów. Co więcej, w międzyczasie pojawiła się niestety jeszcze powódź, a w związku z tym środki pewne trzeba było na tę powódź wygospodarować na walkę ze skutkami powodzi, co powoduje, że ten zapał do wprowadzenia kolejnego programu jest jeszcze mniejszy, co zauważyli deweloperzy i w związku z tym, moim skromnym zdaniem, te ich wysiłki powoli się zatrzymują, wyhamowują. Pozwolenia nowe będą leżeć w szufladach, budów nowych mniej będzie jeszcze rozpoczętych, no a to, co już trwa, się będzie kończyć. Według GUS-u w tym okresie, w którym publikowane były te dane, łącznie w Polsce w budowie było prawie 840 tysięcy mieszkań. 840 tysięcy. Tych wszystkich rzeczy, czyli nowych wprowadzonych mieszkań, nowych rozpoczętych budów i nowych uzyskanych pozwoleń, oczywiście najwięcej udało się zrobić deweloperom w województwie mazowieckim. Buduje się tam, gdzie są nieruchomości drogie, gdzie są relatywnie wyższe marże do przytulenia od klienta, ale tych klientów bogatszych, zasobnych w dużą zdolność kredytową też jest sporo. I tak to w tym momencie wygląda. To ja sobie, mój drogi widzu, w tym słoneczku jeszcze trochę posiedzę, a Tobie dzisiaj już bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Dobrze wiesz, że zachęcam oczywiście do zasubskrybowania, polajkowania, powiedzenia innym, że jest taki kanał, żeby sobie też coś ciekawego obejrzeli. Niech na jesień spadają nam tylko liście, a nie na przykład liczba regularnie płacących najemców. Tego nam wszystkim życzę. Dziękuję Ci, drogi widzu, raz jeszcze za Twoją uwagę. Trzymaj się ciepło i czuwaj.